Na początku drugiej wojny światowej niemieckie czołgi miały cienki pancerz i działa kalibru trzydzieści siedem milimetrów. W ostatnich latach konfliktu używali maszyn z działami siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt osiem, a nawet sto dwadzieścia dwa milimetry chronionych grubą stalą. To był imponujący postęp w sile ognia i technologii. Mimo szybkiego rozwoju jedna rzecz się nie zmieniła. Karabin maszynowy zamontowany w tych czołgach. Od Panzer trzy do Tygrysa Królewskiego. Niemieckie czołgi korzystały z precyzyjnego Maschinengewehr trzydzieści cztery wprowadzonego w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Mimo stworzenia tańszego, szybszego i być może groźniejszego Maschinengewehr czterdzieści dwa nie został on nigdy użyty w czołgach. To rodzi ważne pytanie. Czemu Niemcy, znani z inżynieryjnej efektywności, wciąż stosowali starszą, mniej niezawodną broń w nowoczesnych pojazdach? W tym filmie przedstawiamy techniczne i praktyczne powody, dla których Wehrmacht nadal używał Maschinengewehr trzydzieści cztery oraz dlaczego Maschinengewehr czterdzieści dwa, pomimo wszystkich swoich zalet, po prostu nie nadawał się do roli wewnątrz pojazdów opancerzonych. Podczas drugiej wojny światowej niemieckie wojsko rozwijało zaawansowaną technologię zbrojeniową, wybierając precyzję i innowacje kosztem prostoty i masowości. Jednak ta filozofia inżynieryjna miała swoją cenę. Wczesne niemieckie projekty wojenne były skomplikowane, pracochłonne i trudne do utrzymania w terenie. Maschinengewehr trzydzieści cztery jest jednym z najlepszych przykładów tego. Maschinengewehr trzydzieści cztery, opracowany na początku lat trzydziestych dwudziestego wieku i przyjęty w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, był rewolucyjny jak na swoje czasy. Uznaje się go za pierwszy uniwersalny karabin maszynowy na świecie. Maschinengewehr trzydzieści cztery, dostosowany do naboju siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt siedem milimetrów Mauser, spełnił oczekiwania rozwijane w okresie międzywojennym. Ważył około dwadzieścia cztery funty i zwykle obsługiwała go dwu- lub trzyosobowa załoga, zapewniając dużą wszechstronność na polu bitwy. Po zamontowaniu na dwójnogu pełnił rolę lekkiego karabinu maszynowego dla mobilnych oddziałów piechoty. Po zamontowaniu na trójnogu stawał się średnim karabinem maszynowym, zdolnym do ciągłego ognia na trzy tysiące osiemset yardów.
Maschinengewehr trzydzieści cztery, chłodzony powietrzem i odrzutowy, miał szybkostrzelność około osiemset strzałów na minutę. Wysoka szybkostrzelność czyniła go zabójczym, lecz lufę trzeba było wymieniać co dwieście pięćdziesiąt strzałów, by uniknąć przegrzania. Pomimo swojej skomplikowanej i precyzyjnie wykonanej konstrukcji, okazał się niezwykle skuteczny w różnych rolach bojowych. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Niemcy wyprodukowali ponad trzysta pięćdziesiąt cztery tysiące Maschinengewehr trzydzieści cztery, co dowodzi jego skuteczności. Jego wszechstronność była równa osiągom. Maschinengewehr trzydzieści cztery był lekki jak na swoją klasę i wyróżniał się wysoką szybkostrzelnością, co znacznie zwiększało siłę ognia na polu bitwy. Ale miało to poważną wadę. Obrabiano go precyzyjnie z małymi tolerancjami, wymagając dokładnej produkcji. W surowych, błotnistych warunkach wojny broń łatwo ulegała zacięciom, zużyciu i awariom, zwłaszcza w porównaniu z prostszymi konstrukcjami ze stopów. Większość niemieckich czołgów podczas drugiej wojny światowej była wyposażona w specjalną odmianę Maschinengewehr trzydzieści cztery, znaną jako Maschinengewehr trzydzieści cztery Panzerlauf, co oznacza opancerzoną lufę. Ta wersja została specjalnie zmodyfikowana do użycia wewnątrz opancerzonych pojazdów bojowych. Zrezygnowano z kolby, a cięższa osłona lufy poprawiła chłodzenie i ochronę, umożliwiając montaż wewnętrzny. Maschinengewehr dreißig vier Panzerlauf służyła w trzech rolach: współosiowo z głównym działem w wieży, jako stały lub kulisty karabin maszynowy w kadłubie oraz zewnętrznie na wieży do obrony przeciwlotniczej lub bliskiej. Kompaktowa sylwetka i zgodność z mocowaniami czołgowymi czyniły ją logicznym wyborem, zwłaszcza na początku i w środku wojny. Pomimo swojej precyzji mechanicznej i wszechstronności, Maschinengewehr trzydzieści cztery miała poważne ograniczenia operacyjne, zwłaszcza w trudnych warunkach bojowych. Precyzyjne elementy wewnętrzne wymagały ścisłych tolerancji, przez co była bardzo podatna na zabrudzenia, błoto, kurz, śnieg i wilgoć. Takie trudne warunki panowały na froncie wschodnim, gdzie broń często się zacinała i wymagała stałej konserwacji.
Wraz z postępem wojny i zaostrzaniem się warunków na froncie wschodnim, niemieckie wojsko szukało trwalszej i tańszej alternatywy, która lepiej znosiłaby walkę oraz była szybka i tania w produkcji. To zaowocowało powstaniem Maschinengewehr czterdzieści dwa, prostszego, trwalszego karabinu maszynowego, dostosowanego do wymogów wojny. Maschinengewehr czterdzieści dwa, wprowadzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, był przełomem w niemieckich karabinach maszynowych. Maschinengewehr czterdzieści dwa, w odróżnieniu od Maschinengewehr trzydzieści cztery, wykonanego z frezowanych elementów stalowych, powstał z tłoczonych części, co uprościło produkcję i zmniejszyło koszty. Był szybszy i tańszy w produkcji, niezawodny w trudnych warunkach, łatwy w utrzymaniu i wyrozumiały dla mniej doświadczonych żołnierzy. Maschinengewehr czterdzieści dwa był niezwykle wydajny na polu bitwy. Prawie podwoił skuteczny zasięg Maschinengewehr trzydzieści cztery, sięgając dwóch tysięcy metrów, a także zwiększył szybkostrzelność z około ośmiuset do oszałamiających jeden tysiąc pięćset strzałów na minutę. Ekstremalna szybkostrzelność nadała tej broni niesławną ksywkę wśród aliantów, piła Hitlera, nawiązującą do jej rozpoznawalnego, przerażającego dźwięku, który wzbudzał strach na polu bitwy. Przy wszystkich tych ulepszeniach, lepszej niezawodności, szybszej produkcji, większej śmiercionośności, pytanie wydaje się oczywiste. Dlaczego niemieckie pojazdy pancerne nie przyjęły Maschinengewehr czterdzieści dwa? Dlaczego czołgi Pantera i Tygrys, będące technologicznymi cudami, wciąż używały starszego, bardziej delikatnego Maschinengewehr trzydzieści cztery, gdy piechota miała już lepszy Maschinengewehr czterdzieści dwa? Ekstremalne karabiny wytwarzają dużo ciepła przy długim ostrzale. Podczas strzału tarcie i spalanie ładunku szybko podnoszą temperaturę lufy. Przy szybkostrzelności dziewięćset strzałów na minutę w Maschinengewehr trzydzieści cztery ciepło szybko się gromadzi. Przegrzanie powoduje poważne problemy. Lufa się rozszerza, pogarsza się skupienie i celność pocisków. W skrajnych przypadkach dalsze obciążenie może uszkodzić lufę. Większość uniwersalnych karabinów maszynowych, jak Maschinengewehr trzydzieści cztery i Maschinengewehr czterdzieści dwa, zaprojektowano z opcją szybkiej wymiany lufy.
W Maschinengewehr trzydzieści cztery wymiana lufy była złożonym procesem. Strzelec obracał komorę zamkową w lewo względem osłony lufy, wysuwał rozgrzaną lufę, wkładał nową, a następnie blokował komorę zamkową z powrotem na miejscu. Chociaż nie był to najszybszy system, był kompaktowy i sprawdzał się w ograniczonej przestrzeni wnętrza czołgu. Ten mechanizm sprawiał, że Maschinengewehr trzydzieści cztery nadawał się zarówno do użycia przez piechotę, jak i jako broń sprzężona lub zamontowana w kadłubie pojazdów opancerzonych. Maschinengewehr czterdzieści dwa znacząco udoskonalił tę konstrukcję. System wymiany lufy był szybszy i wygodniejszy. Operator po prostu otwierał boczną klapę, wyciągał rozgrzaną lufę w prawo, wkładał nową i zamykał klapę. Proces trwał zaledwie kilka sekund, co było dużą zaletą dla piechoty pod ostrzałem. Ale ten boczny system wyrzutu stworzył nowy problem. Nie był kompatybilny z wnętrzami czołgów. Wymiana lufy Maschinengewehr czterdzieści dwa po prawej stronie kolidowała z elementami wewnętrznymi i mocowaniami, przez co serwisowanie broni było prawie niemożliwe bez rozkładania lub wystawiania jej na zewnątrz, czego załoga czołgu nie mogła zrobić w walce. Wewnątrz czołgu dostęp do lufy i stabilność mocowania są kluczowe. Maschinengewehr trzydzieści cztery pozwalał na łatwą wymianę lufy. Strzelec mógł wymienić lufę, obracając komorę zamkową, bez opuszczania kadłuba lub wieży. Proces ten był wykonalny nawet w ciasnej, zamkniętej przestrzeni czołgu. Jednak Maschinengewehr czterdzieści dwa wymagał wysuwania lufy w prawo, co było niezgodne z wewnętrznymi mocowaniami niemieckich pojazdów opancerzonych. Przystosowanie Maschinengewehr czterdzieści dwa do czołgów wymagałoby całkowitego przeprojektowania mocowań i wnętrza, co nie było praktyczne ani priorytetowe podczas wojennej presji produkcyjnej. Czołgi oferowały stabilniejsze i lepiej chronione warunki do prowadzenia ognia niż piechota. Wnętrze czołgu chroniło przed brudem, odłamkami i trudnymi warunkami, w przeciwieństwie do błotnistych okopów czy śnieżnych ziemianek. Dzięki temu Maschinengewehr trzydzieści cztery był mniej wrażliwy na czynniki środowiskowe, a jego ciasne tolerancje nie sprawiały problemów w pojazdach opancerzonych. Maschinengewehr trzydzieści cztery był nadal używany nawet w zewnętrznych mocowaniach, jak karabiny przeciwlotnicze na dachach wież czy pojazdach z otwartym dachem. Było to częściowo spowodowane kompatybilnością mocowań, a częściowo chęcią uproszczenia logistyki. Jednolity system broni ułatwiał zaopatrzenie, szkolenie i konserwację w jednostkach pancernych.
Pod koniec wojny Maschinengewehr czterdzieści dwa montowano na zewnętrznych mocowaniach pojazdów opancerzonych i otwartych platformach, gdzie łatwiej było korzystać z bocznego systemu wymiany lufy, bez ograniczeń zamkniętej wieży. Pod koniec drugiej wojny światowej zarówno standardowy Maschinengewehr trzydzieści cztery, jak i jego wariant Panzerlauf były nadal powszechnie używane w niemieckich formacjach pancernych. Mimo przewagi Maschinengewehr czterdzieści dwa Maschinengewehr trzydzieści cztery był głównym karabinem maszynowym w czołgach do końca wojny. Po wojnie konstrukcja Maschinengewehr czterdzieści dwa przetrwała. Republika Federalna Niemiec opracowała Maschinengewehr trzy zmodernizowany uniwersalny karabin maszynowy bezpośrednio oparty na Maschinengewehr czterdzieści dwa i zintegrowała go z powojennymi pojazdami pancernymi, które zostały specjalnie zaprojektowane, aby umożliwić wymianę lufy z boku. Wpływ Maschinengewehr czterdzieści dwa sięgał poza Niemcy, inspirując powojenne projekty aliantów. Karabin maszynowy M sześćdziesiąt Armii Stany Zjednoczone Ameryki, wprowadzony pod koniec lat pięćdziesiątych, wykorzystał wiele rozwiązań z Maschinengewehr czterdzieści dwa. Zasad działania. M sześćdziesiąt, choć wycofany z większości jednostek, wciąż jest używany przez siły operacji specjalnych na świecie, co podkreśla wpływ niemieckiej inżynierii karabinów maszynowych z drugiej wojny światowej.